Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec z gry. W sumie dzisiaj to z pierwszego odcinka takiego miniserialu. To jest ten odcinek, o którym raz wspomniałem, że sporo nad nim pracuję, dużo kombinowałem, chciałem w świecie twierdzy stworzyć coś ala miniserial. No i jest, coś tam się udało. Mam nadzieję, że nowa seria Wam się spodoba. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy na tym kanale, to zachęcam do subskrybowania, żeby nie przegapić kolejnych odcinków oraz zachęcam do napisania komentarza. Bardzo chciałbym poznać, co o tym sądzicie i czy będziecie czekać na kolejny odcinek, czy też Wam się podoba. A teraz już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Jest rok tysiąc sto siódmy. Na jednym z kontynentów rządzi sześciu potężnych lordów. Marszałek, którego królestwo znajdowało się na północnym wschodzie, jest on honorowym rycerzem, lud kocha go, a jego wojownicy są gotowi iść za nim w bój, nawet gdyby mieli z niego nie wrócić. Tuż obok terenów marszałka znajdowało się królestwo Filipa. Filip był bardzo spokojną osobą, najważniejsza zawsze była dla niego wiara. Nie interesowały go bogactwa czy wojny, jedyne czego tak naprawdę pragnął, to by jego ludzie żyli w wierze i dostatku. Mało z was też może wie, lecz drugim największym zamiłowaniem Filipa były konie, dlatego w okolicach zamku zawsze można dostrzec wiele stajni oraz przemierzających po terenach słynnych i dzielnych rycerzy. Na południe od terenów marszałka znajdowało się królestwo Ryszarda. Był on dzielnym wojem, za młodu, kiedy jego ojciec toczył wojnę z najeźdźcami. Podczas ostatecznej bitwy jego ojciec poległ na polu walki. Morale w czasie tej wojny były praktycznie stracone, armia musiała się wycofywać. Usłyszawszy o śmierci ojca, Ryszard udał się do miejsca, gdzie zginął jego ojciec. Chwycił jego topór, a następnie zwołał swych ludzi oraz tych, którzy pozostali po bitwie i zaatakował najeźdźców, gdy ci świętowali w swym obozie. Co było dla nich dużym zaskoczeniem, bo dopiero co rozbili większość sił wroga. Dzięki temu atak powiódł się, a potem Ryszard dostał przydomek Lwie Serce za swą waleczność w czasie boju. Na zachodniej części kontynentu rozciągały się tereny należące do szeryfa. Skąd ten przydomek, zapytacie? Otóż jako dziecko szeryf doświadczył wiele cierpienia. Po śmierci jego matki został wygnany z ziem przez własnego ojca, który nienawidził go, bo ich wierzenia różniły się od siebie. Po dwudziestu paru latach, kiedy jego ojciec umierał na łożu, władzę próbowali przejąć buntownicy. Usłyszawszy o tym, szeryf wrócił na kontynent, powstrzymał on bunt, po czym został okrzyknięty przez lud jako nowy władca. Lecz nikt nie wiedział, że był on synem poprzedniego wodza. Jedyną osobą, która o tym wiedziała, był marszałek, lecz postanowił on trzymać to w tajemnicy na prośbę szeryfa. Na południowym zachodzie znajdowały się tereny Fryderyka. Rządził on silną ręką, lubował się w walce, jego ludzie spędzali wiele czasu na treningach. Uważał on, że zawsze na wszystko trzeba być przygotowanym. Mimo że żyli w czasach pokoju, on i jego ludzie zawsze byli w gotowości, by bronić swych terenów oraz ich obywateli. W centrum kontynentu znajdowała się siedziba lorda, który tytułował się Wilkiem.
Był on porywczy, nie bał się ubrudzić sobie rąk, nie wywodził się ze szlacheckiej rodziny, mało kto także wie o tym, jak zdobył władzę oraz poparcie u szlachty. Wszyscy żyli w pokoju od czasu, kiedy to w roku tysiąc sto dziewiątym nastał czas suszy. Ziemia zrobiła się jałowa, plony były na tyle słabe, że wielu głodowało. Ludzie bali się, że nie przetrwają kolejnego miesiąca. Marszałek wraz z Fryderykiem planowali wysłać statki, by prosić o pomoc innych. Kiedy większość myślała i starała się zaradzić sytuacji, w wilku obudził się instynkt przetrwania, jak i zachłanności, co sprawiło, że chciał najechać on ziemię Filipa. To, jak wilk doszedł do władzy, od zawsze było dla wielu zagadką. Podejrzane było to, że nikt tak naprawdę nie wiedział w tej sprawie nic, nie było żadnych informacji. Stąd także pojawiły się spekulacje, czy wilk zrobił to, by ratować swych ludzi, czy może z ambicji i chęci zagarnięcia większych terenów, a może i nawet próby przejęcia całego kontynentu. Po kilku tygodniach przygotowań zebrana armia wilka ruszyła wzdłuż gór, gdzie tuż przy Wielkim Jeziorze rozbiła obóz, by następnie stamtąd atakować pobliskie tereny Filipa. Kiedy zwiadowcy donieśli o armii zmierzającej w kierunku, lord, który i tak już miał wiele problemów na głowie, zmuszony był rozesłać posłańców do sąsiednich królestw z prośbą o wsparcie. Marszałek, dowiedziawszy się o tym, bardzo się rozwścieczył, gdyż jego ludzie też głodują, a nad kontynentem zawisło jeszcze widmo wojny. Wiadomość, która dotarła do szeryfa, bardzo mocno namieszała mu w głowie. Z jednej strony ogromna armia wilka stała tuż obok jego granic. Zaczął on obawiać się, czy wilk nie ruszy także na niego. Z drugiej jednak strony sam potrzebował zaspokoić głodujący lud i przez myśl przeszło mu, czy nie połączyć sił z wilkiem, przy okazji zabezpieczając się, by ten nie najechał jego ziem. Po całym dniu rozmyślania, gdy szeryf był już gotów podjąć decyzję, do jego siedziby przyszedł posłaniec, który powiadomił go o zebraniu rady, na której zostanie podjęte działanie w sprawie zaistniałej sytuacji. Rada miała zebrać się na terytorium Fryderyka, który na wieść o tym, czego próbuje dopuścić się wilk, zebrał wojsko i był gotowy ruszyć na pomoc Filipowi i walczyć o pokój. Kiedy doszło już do spotkania, marszałek próbował uspokoić Fryderyka, który był bardzo porywczy i był gotowy atakować. Widząc postawę mężnego woja, krew w Ryszardzie również zawrzała i chciał on przyłączyć się, by pozbyć się nadchodzącego zagrożenia. Marszałek natomiast chciał uniknąć rozlewu krwi. Pragnął on przemówić wilkowi do rozsądku, by ten powstrzymał się od pochopnego działania. Nim posłaniec dotarł do wilka, ten zdążył ograbić już pobliskie tereny, plądrując i paląc jedną z przygranicznych pobliskich wsi należących do Filipa. Gdy ta wiadomość trafiła do wszystkich, którzy byli w trakcie obrad, Filip wstał. Wyglądał, jakby przez chwilę zamarzł, następnie zacisnął on pięści i spojrzał na wszystkich tam obecnych i rzekł. Dla mnie to koniec obrad. Pora przygotować się na wojnę. Jestem z tobą. Zaraz rozkażę wojskom wyruszyć do twojego królestwa, rzekł Fryderyk. Ja również wyruszę. Postaram się obejść wojska wilka od wschodniej strony, dodał Ryszard. Niech zatem będzie, powiedział niechętnie marszałek. Co na to rzekniesz, szeryfie? Czy możemy liczyć na twe wsparcie? Zapytał Filip. Szeryf zastanawiał się, co powinien zrobić w tej sytuacji. Z jednej strony nie chciał wysłać ludzi do walki, a z drugiej strony jest to jedyna opcja na tę chwilę, by powstrzymać wilka, który zaraz po podbiciu terenów Filipa mógłby zaatakować jego ziemię. Wyślę wojska do ataku, odpowiedział lekko zmieszany. A zatem jak planujecie pokonać armię wilka? Zapytał marszałek. Fryderyk spojrzał na mapę leżącą na stole, zastanowił się chwilę i następnie rzekł.
Armia Wilka jest wielka, wychodząc mu naprzeciw odnieślibyśmy duże straty. Wielu dobrych wojów by poległo w tej walce. Aby straty były jak najmniejsze, musimy wykorzystać to, że armia Ryszarda zjawi się od wschodu. Szeryfie, ty odetniesz drogę wilkowi, drogę przy Wielkim Jeziorze. Ja zaatakuję od południa, a ty, Filipie, będziesz bronił swych granic, by już wojska wilka nie plądrowały twoich ziem. To jest jedyna szansa, aby nie dopuścić do rozlewu krwi. Zatem ruszajmy. Armia wilka cały czas się przemieszcza. Nie możemy dłużej czekać, im wejdzie dalej w głąb ziem Filipa, tym będzie nam ciężej, powiedział Ryszard, chwytając swój topór w rękę. Wszyscy lordowie w pośpiechu wracali do swych siedzib, by następnie ruszyć na czele swych armii, aby odciąć drogę wilkowi i zaprzestać jego brutalnych działań. W czasie, kiedy lordowie przygotowywali się do stoczenia bitwy, armia wilka zdążyła ograbić dwie wioski, które znajdowały się tuż przy granicy z terenami wilka. Filip na wieść o tym, że armia wilka nie tylko przekroczyła już jego granice, ale i splądrowała kolejne wioski, był gotowy ruszać do walki sam, nie oczekując na swoich sojuszników. Filip nie mógł znieść tego, co się dzieje, dlatego jak najszybciej zjawił się na polu bitwy. Armia wilka była wielka i potężna, mimo tego Filip chciał bardzo zemścić się na wilku, że nie zważał na to, iż jego armia jest kilkukrotnie mniejsza. W czasie starcia doszło do rzezi, potężne zastępy wilka rozbiły liczną armię Filipa, który zmuszony był uciec do zamku wraz z resztą pozostałych przy nim ludzi. Armia wilka cofnęła się i ponownie zatrzymała tuż przy Wielkim Jeziorze, skąd następnie mieli udać się ponownie, by łupić dalsze tereny Filipa, gdyż wiedzieli, że jego armia jest rozbita i nikt nie stanie im na drodze. Następnego dnia o poranku wilk jednak nie miał powodów do radości, gdyż na horyzoncie pojawiła się armia. Krótką chwilę później można było dostrzec na południu kolejną armię zbrojnych i gotowych do ataku wojów. Wilk został otoczony, wiedział, że jest w martwym punkcie, chciał wykorzystać góry oraz Wielkie Jezioro jako naturalną obronę, lecz teraz został on zamknięty w martwym punkcie. Lordowi pozostały dwie opcje: poświęcić część wojsk i zresztą wycofać się tuż za rzekę do zamku lub stawić czoła dwóm potężnym armiom, które z każdą minutą okrążały go coraz bardziej. Po chwili namysłu wilk nie chciał uciekać z podkulonym ogonem. Był przekonany, że pomimo tego, iż jego sytuacja jest bardzo zła, może on wciąż zwyciężyć. Zaraz po tym zrozumiał, że popełnił błąd, lecz nie w taktyce, ale w momencie, w którym zaburzył on na kontynencie pokój, jaki panował, ponieważ tuż u podnóża góry zjawiła się jeszcze trzecia armia, która miała zabezpieczyć i odciąć drogę, by wilk nie mógł uciec do swojego zamku. Armia wilka została pokonana, po wszystkim tereny oraz zamek nie zostały przydzielone żadnemu z władców, by nie doprowadzić do sporów o ziemię. Po bitwie lordowie ponownie spotkali się tym razem w siedzibie Filipa, aby przedyskutować, co zostanie zrobione z ziemiami wilka. Ustalono tam, że zamek oraz ziemię zostaną przekazane opactwu, które od tej pory będzie miało tam swoją rezydencję, a na ich czele stanie niejaki opat Stirling. Zmartwieniem było dla wszystkich to, że nie odnalezione zostało ciało wilka po bitwie. Kiedy obrady miały już się zakończyć, do zamku przybył posłaniec, który pędził tam z całych sił. Niósł on dość niepokojącą dla wszystkich tam zebranych wiadomość, a brzmiała ona następująco. Wilk wraz z garstką ocalałych wojowników widziany był on na zachodzie. Ukradł jeden ze statków kupieckich i wypłynął na północny zachód. Kiedy to każdy myślał, że ponownie na kontynencie zapanuje pokój. Znając wilka i jego zachłanność, po tym co uczynił, w głębi serc wiedzieli, że będzie on szukał zemsty i że to nie koniec wojny, a zaledwie jej początek.